Ej, nie wiem, co się dzieje, nie? Ogólnie, jak widzicie tutaj, nie wiem, czy coś widzicie, montuję sobie film, nie? Montuję sobie film i czaicie, że jakieś tutaj osoby, które stalkują są. W Małym Kacku są osoby stalkujące, czaicie? Mały Kack jest taka dzielnica w Gdyni. No i tu jest okno, nie? Tu jest okno moje. No i widzicie, tu jest okno. I normalnie przed oknem ludzie mi stoją i patrzą mi się w okno. Zaraz pokażę wam te osoby. No to więc tak. No i patrzcie, nie? I zobaczcie. Tam są osoby stalkujące. Już wam pokazuję, nie? Patrzcie. Okej. O, widzicie? I normalnie osoby tu stalkują. Tu jest las ogólnie cały. Tu jest las, nie? Tu jest las, tu też. I zobacz, w krzakach k***a siedzą.
Pójdzie z dymem jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Ogarniam już nagrywanie, także wiesz.
To to samo, ciągle to samo uczucie, kiedy wstaję rano. Już nie chodzi o to, że żygałem przez etanol.
Bo to też prawda.
Mama płaci za mandaty, lecz za moje siano. Mimo tego, że jej syn dalej gubi tożsamość, to nie jest dzieciakiem tym, który po hotelu biega nago. Choć to też prawda. Ups, wymknęło się z ust. Sorry, bardzo cię przepraszam, nie użyję takich słów. No i zawsze patrzę w oczy się ludy smakiem. Pyszne ciastka, taki mam look. Taki mam look. Taki mam, taki mam look.
Jeszcze nie jebany. Jeszcze nie najeb... Wszystko w porządku.
Na pewno?
Na pewno. <laughs> Czemu pytasz na pewno, czy na pewno?
No nie wiem właśnie.
Idę sobie właśnie przez jeziorko, jelonko.
Współpracowniku, kurwa. Siema kurwa. Siema kurwa. Orzesz kurwa, ty jeba... Tu jest jezioro.
Idźcie po ładowarkę.
A do czego ją podłączysz?
Do dupy. Efekt góry, kurwa.
Daj serka i podpisz jak miłość, kurwa.
Kurwa serek, chodź tu.
Co?
No chodź.
Come on! Danny, something a man doesn't know. Yeah. Oh.
Dawaj.
Come on, England!
Safety.
Kurwa. Come on, England!
Ale się zajęło, kurwa, ty, z tobą to idzie, kurwa, wiesz, to masz opływ.
A tak, wiesz, jeszcze bo tam kurwa 3 miesiące taka końcówka. Ogon ma, ogon! Panowie, ogon mamy, ogon mamy!
O kurwa, jeba. Panowie, mam ogon.
Panowie, kurwa, jedzie!
Kurwa, kurwa. Czekajcie, muszę się spierdolić. Dawaj, się znowu zjebał, rozumiecie, kurwa?
Jest godzina, nie wiem, czy zauważycie, jest 4:10. Wiecie, co się dzieje? Jesteśmy kurwa po. Już jest po. Jest godzina, nie wiem, czy widać, ale jest 4:12. Idziemy sobie nad jeziorko pochillować bombę przy wschodzie słońca. No i wiadomo, co to jest za godzina, nie, Serek?
4, 2, 0!
4:13, jest już wschodzik słońca. Dobra, idą wszyscy z nami, zajebiście.
Wszyscy? No właśnie tak. A oni nie idą?
Idą, dobra. Co tu się dzieje?
Czemu nie wygląda?
Dobra, ja stąd idę.
No, zapaliśmy.
Nie było tego, nie widzicie tego. Kaczki, kurwa, czy idzie kaczki? Kurwa, kaczki, nie?
Patrzcie, jak pięknie. Patrz, nagraj ptaki, ptaki, jak kluczem lecą.
Człowieku.
Let's go.